No żyję. Żyję, ale to nie było takie powiedziane. A zaczęło się tak. Od wczoraj. Od wczoraj pomyślałem sobie, Boże, jak to dobrze, że posłucham Jacka Żakowskiego, redaktora Jacka Żakowskiego w Radio Tok F M. No więc jak się rano obudziłem, no to od razu sobie się z tego ucieszyłem, ale już była godzina siódma, bo on zaczyna przegląd prasy osiem, osiem minut po siódmej, jakoś tak mniej więcej, więc, ale akurat cholera, chciało mi się kupę. No, ale radio mam na górze, na górze, bo ja tam mieszkam w takiej antresolce, to będzie osobna historia, ja jeszcze raz nie będę o tym mówił, jak, jak, jak Rygielski Krystian moich najbliższych oszukał, jak w wyniku tego straciliśmy mieszkanie, także ja właściwie kątem na, na takiej antresoli po schodkach w dole, nie daj Bóg, co się dzieje, osoba uzależniona zarządza tym mieszkaniem, ja bez zameldunku, ale dosyć, to jeszcze nie byłoby najgorsze. Nie. Idę tą kupę zrobić. No więc wziąłem to radyjko. Radyjko dostałem od producenta Czopek-Film. Takie no, waży z półtora kilograma. No więc w jednym ręku trzymam, trzymam to radyjko. Schodzę bardzo uważnie po schodkach. Takich to jest tak, no, pod sufitem jest moja antresola taka, a mieszkanie dosyć wysokie, gdzieś tam trzy, kilkanaście centymetrów, może trzy dwadzieścia. Także schodzę bardzo ostrożnie po tych schodkach. Dlaczego? Dlatego, że <laughs> gdzieś, no to było już może rok, może dwa, może trzy nawet temu, ja tak nie mam, nie mam takiego przy-, przywiązania do dat. Spieprzyłem się z tych schodów, nie pamiętam co ja chciałem, spieprzyłem się wchodząc. Ale taki byłem, no taki sprawny, aktywny, że złapałem się za, za, za takie, takie, taką tam poręcz, ale ta poręcz mi się wyślizgnęła. Ja zwaliłem się do tyłu, na szczęście była na ścianie taka półeczka, plecami walnąłem w tą półeczkę, no i jakoś, jakoś przeżyłem. Przeżyłem, ale noga, u, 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 zupełnie noga mi się wywichnęła. Ale przyszło mi do głowy takie, takie domowe leczenie, że podobno dobrze jak zmrozić takie zwichnięcie, to, to potem jest dobrze. No i więc myślę sobie zmrozić, no ale nie miałem nic takiego. Myślę sobie, lodówka. W lodówce zamrażalnik. Wsadziłem stopy do zamrażalnika. No i tak podtrzymałem pewnie za długo. Dlatego, że Nic mi lepiej nie było, było mi nawet gorzej. Także myślę sobie, no nie ma rady, trzeba przyjść do, do szpitala na ostry dyżur. Właśnie tutaj, o tutaj, tylko nie karetką. Przy, przykuśtykałem na jednej nodze na kuli, akurat tam zdobyłem taką kulę od sąsiadki, przykuśtykałem tutaj. No i potem długo mnie leczyli, w ogóle wyśmiewali mnie, no człowieku, czy ty już nie miałeś gdzie tej nogi włożyć, tylko do zamrażalnika. Ja mówię, no bolało mnie, no chciałem, słyszałem, czytałem, nawet nie wiem, no nie mówię, że Jackowski o tym mówił, ale, ale na pewno jacyś tacy mądrzy ludzie, no tacy w medycynie, no to, to takie rady dawali. Zimnym chłodzić stłuczenie czy skręcenie. Ale wracam, tam wtedy wchodziłem do góry, no teraz schodzę, ale jednak jaka to pamięć jest w mózgu. Bo cały czas myślę sobie, człowieku uważaj, to są te schody, na których się spierdzieliłeś i kto wie, mógłbyś sobie połamać tą nogę. Złamałem sobie wtedy jeden palec, ale tylko pękł. No więc bardzo wolno wchodzę, to radio trzymam w lewej ręce, czy może nawet w prawej, zaraz lewa, prawa, nie wiem, chyba w lewej. No i, i wchodzę do tej łazienki. Łazienka jest malutka, ja boso. I w tym momencie, chcąc już tak jak najszybciej posłuchać, co mówi redaktor Jacek Żakowski i jego tak zwana trzutka, Lis, e, Władyka i, i, i ten trzeci taki, no zapomniałem nazwiska, taki kiedyś e, redaktor naczelny, bardzo inteligentny, ale taki chwiejny protek- przekonaniami, no może. To, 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 to myślę sobie, no, no chciałbym jak najszybciej ten, to radio otworzyć. I w tym momencie, jak wchodziłem, to się odwróciłem do drzwi łazienki i jakoś tak się stało, to tak jakby ktoś dywanik mi wyciągnął spod nóg. Po prostu tyłem rąbnąłem do, za siebie. Ale tam łazienka jest maleńka. I akurat walnąłem taką kością ogonową, a nawet może dzięki, dzięki Bogu, że nie samą kością, ale, oh, oh, ale, ale tym mięsiem obok kością chyba też. No i natychmiast myślę, Jezus Maria, jak to dobrze, że ja już jestem po Matce Joannie od Aniołów, co gram tam drobiazg, no ale jednak tam też są schody, na półtora piętra po tych schodach schodzimy, schody są wąziutkie takie, stopy nawet nie ma gdzie postawić, no jak to przez takie byle kogo w sensie ilości <laughs> tekstu odwoływać przedstawienie, no było to tragiczne. No cieszę się, że Matki Joanny nie odwołamy, dlatego że wczoraj, wczoraj właśnie było ostatnie przedstawienie, a następne może w grudniu, <laughs> może po południu, jak to się mówi, co to dzisiaj można wiedzieć. No i z tego się cieszę. Ale natychmiast martwię się, co będzie z flamenco. <laughs> Otóż mój dobry kolega Piotrek Smoliński właśnie zaproponował mi, on mi czasami takie odlotowe rzeczy proponuje, żebym tam coś tam zrobił w jego teledyskach, żebym ja właśnie z jakąś panią i z dronami właśnie tam tak podtańcowywał właśnie flamenco. No, był film Tańczący z wilkami, dlaczego nie z dronami, prawda? No więc ja oczywiście, no ale to było wczoraj. Macam się, no wstałem, jakoś ból nieprawdopodobny. Po prostu całe ciało, no tortury, prawie jak, jak być może na naszej policji dzisiaj, no bo to wiadomo, co oni tam robią. No więc idę na tą górę, ale myślę sobie, Jezu, co robić, co robić? Ledwie się ruszam, myślę sobie, nie. Jak byłem, z kolei to inna taka rzecz, jak bolało mnie kolano, to ze dwa lata temu i poszedłem do, do tego, tego, tego lekarza od, od kości, już nie pamiętam. I, ale czekałem pół roku, nawet więcej niż pół roku na wizytę. Jak już poszedłem, to już mi to kolano przestało boleć, dlatego że ja, ja uparcie się gimnastykuję. No i mówię temu lekarzowi, panie doktorze, czy, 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 czy rzeczywiście jak tak strasznie boli coś, to czy trzeba się gimnastykować? On mówi, nie, bez przesady, ale nale, należy, należy. No i przypominam to sobie teraz i myślę sobie, no nie dam rady. Nie dam rady, jeżeli się nie będę ruszał, gimnastykował w tym bólu okropnym. I zacząłem się tam na tym moim, tej mojej antresoli się gimnastykować. Płaczę, skamlę, ale naciągam te mięśnie, nogi, ręce, krzyż. trzydzieści pięć pompek zrobiłem swoje, tak jak zawsze. Boli. Ale tak myślę, cholera, ale może jakby trochę mniej? Dobra, dalej gimnastykujemy się i w tym okropnym bólu, no jakoś wydaje mi się, że chyba jest lepiej. Myślę, no nie, ale to tak, to tak jak poluzowałem ten ból, ale pofolguję teraz ćwiczenia i znowu mi wróci. Więc myślę sobie, nie. Wyćwiczyłem się i poszedłem na, do parku. Do parku tam, gdzie codziennie maszeruję. No nie można powiedzieć, że ja maszerowałem. <laughs> Także nawet zatrzymałem się, były takie dwa piękne psy, owczarki niemieckie, długowłose. Pogadałem z tą panią.
Sobie, żeby tam <laughs> trochę odpocząć. No, ale, ale chodzę, chodzę coraz silniej. Bo dlatego, że jeszcze mogę zdradzić tajemnicę. Ja jak nie mogę czegoś zrobić, nawet jak nie jestem kontuzjowany przez taką głupotę swoją, bo to jest skrajna moja głupota w każdym wypadku, to sobie myślę, na przykład robiąc pompki, jeżeli nie zrobisz trzydziestu pięciu pompek, to cię już nigdy nie wezmą do Hollywoodu. Pewnie mnie nigdy nie wezmą, ale jednak jest zawsze jakiś ułamek, tym bardziej, że, że film Małgorzaty Szumowskiej i Michała Englerta jednak został zakwalifikowany do, do, do Oscara, to znaczy jest do półfinału. Ja tam mam też znowu niedużo, bo to tak nikt mi za bardzo nie chce. Nawet <laughs> mój producent mówi, człowieku, ty nie powinieneś mówić o takich rzeczach, że tu się połamałeś, tu cię boli, to to, bo nikt cię w ogóle nie weźmie. Także to jest konstruktywne, przyjmijmy, nie przyjmijmy, jest konstruktywne, to dowodzi mojego, mojej siły woli i hop, stop, mózgu. Tak, dokładnie. Wszystko się bierze w człowieku z mózgu. Jak mózg nadaje, że nie ma boleć, to mniej boli. Jak nie mamy siły, to mózg nam dodaje tych sił. <clears throat> Ale nie zawsze. Ostatnio już kończę. Ostatnio jakiś dziewięćdziesięcioośmioletni pan jechał samochodem, tam gdzie wolno było siedemdziesiąt, on jechał sto pięćdziesiąt. Lekko miał jakąś tam stłuczkę. No więc to, to nie, tego to nie zachęcam do tego, bo jednak tutaj jest niebezpieczeństwo dla innych ludzi, ale w moim wypadku no to, to nie ma niebezpieczeństwa i dlatego mimo bólu będę chodził wyprostowany i tańczę, zatańczę flamenco i będzie dobrze.